Błogosławieni miłosierni, albowiem oni dostąpią miłosierdzia. Czcigodni bracia w kapłaństwie Chrystusa, drodzy siostry i bracia, którzy na co dzień doświadczacie ogromu Bożego miłosierdzia. Wszak każda sekunda naszego istnienia to ustawiczne podtrzymywanie nas Bożą stwórczą mocą i miłością. Nie ma na świecie osoby, która byłaby całkowicie samowystarczalna. Począwszy od okresu prenatalnego, później przez okres niemowlęcy i następne lata naszego życia, nawet gdy jesteśmy silni i wysportowani, aż po czas starzenia i umierania, zawsze potrzebujemy innych osób, ich miłości, troski, opieki, dobrego słowa, wsparcia. Dlatego jesteśmy tak bardzo sobie nawzajem potrzebni i powinniśmy coraz bardziej otwierać się w tajemnicy Bożego Miłosierdzia na każdego napotkanego człowieka. Pracując dawno temu na jednej z placówek duszpasterskich, zostałem w nocy, może koło pierwszej, wezwany do człowieka umierającego. Nie było daleko, mieszkał kilkaset metrów od wikarówki. Kiedy tam dotarłem, cała rodzina była czymś bardzo mocno zajęta. Przetrząsywała dom od piwnicy aż po dach i strych. Kiedy podszedłem bliżej, pytam, gdzie jest umierający, stwierdzili, a chyba jest tam na pierwszym piętrze w swoim pokoju. Poszedłem, Wszedłem do tego pomieszczenia, widzę starszy człowiek, który leży bezwładnie na podłodze. Nie ma nikogo. Podszedłem bliżej, już nie żył. Udzieliłem warunkowo sakramentu. Okazało się, że to był człowiek bardzo bogaty, który pracował w Stanach Zjednoczonych, miał emeryturę amerykańską i rodzina szukała dolarów. Zamiast mu towarzyszyć w momencie umierania, modlić się razem z nim, pomagać mu przejść w tym najważniejszym momencie na drugą stronę życia. Oni go porzucili, szukali dolarów. Uświadomiłem sobie z bólem, że jako młody ksiądz wchodzę w trudny świat i w trudną rzeczywistość. Ale z drugiej strony miałem takie dobre doznanie, mocne doświadczenie Chrystusa, który w kapłanie nie opuścił tego człowieka. Przybył do niego, przeprowadził go na drugą stronę życia. Brak miłosierdzia ze strony najbliższych, ogrom Bożego Miłosierdzia. Apostołka Bożego Miłosierdzia, święta Faustyna, zanotowała w swoim dzienniczku, że miłość Boża jest kwiatem, a jej owocem jest miłosierdzie. Kwiat może fascynować, ale dopiero wówczas, kiedy staje się owocem, czynem miłości, może w pełni ujawnić swój cel i swoje piękno. Pragniemy, patrząc na Jezusa Miłosiernego, który cały czas czuwa nad nami i kiedy czytamy fragmenty Ewangelii, dostrzegamy, że zawsze jest wśród najuboższych, najbiedniejszych, potrzebujących, grzeszników, tych, którzy się źle mają, który niemal tchnie pełnią miłosierdzia i miłosierdzia Boga i miłości Boga. Chcemy również iść tą drogą. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni Miłosierdzia dostąpił. Patrzymy na świętą siostrę Faustynę, która długimi godzinami adorowała Chrystusa w Najświętszym Sakramencie, ale później przez długie godziny posługiwała najuboższym, najbardziej cierpiącym. Podobnie błogosławiony Jan Paweł II, zanurzony w modlitwie, ale równocześnie wychodzący do drugiego człowieka, pełen miłości i miłosierdzia. Uważne spojrzenie w oczy Jezusa Miłosiernego jest dla nas wezwaniem, aby i nasze spojrzenie na bliźnich stawało się coraz bardziej miłosierne. Przebite ręce i stopy Jezusa uświadamiają nam, że nie tylko słowa, ale i konkretne czyny miłosierdzia będą świadectwem naszego dojrzewania w szkole Jezusa Miłosiernego. Wszyscy potrzebujemy miłosierdzia, bo wszyscy jesteśmy w jakiś sposób ubodzy. Mamy różne formy ubóstwa. Krótko przedstawię cztery. Ubóstwo materialne, negatywne. To po prostu ludzka bieda, która nas szokuje, która nas wzrusza. W Polsce około 4 miliony ludzi żyje na skraju nędzy. Dlatego potrzebujemy otwartych oczu i serca na potrzeby tych ludzi. Trzeba wciąż pracować nad systemem społecznym, aby był bardziej sprawiedliwy, aby tych ludzi mógł uruchomić przez dar pracy, przez możliwość własnego rozwoju, żeby wychodzili ze skrajnej nędzy, która jest wyrzutem dla nas wszystkich. Dziękuję Wam, drodzy siostry i bracia, że mimo tego, iż nie jesteście sami zbyt majętni, to jednak jest w Was to pragnienie pomocy ludziom żyjącym w skrajnej nędzy w Polsce i poza granicami Polski. Zawsze, kiedy jest jakaś zbiórka, składka, czy potrzeba żarliwej modlitwy w intencji ubogich tego świata, jesteście bardzo otwarci. To świadczy o tym, że ta dzisiejsza peregrynacja obrazu Jezusa Miłosiernego ma sens.
Że to nie tylko modlitwa i uwielbienie Jego obecności pośród nas, ale to dostrzeżenie Jego oblicza w każdym człowieku porzuconym, ubogim, chorym, cierpiącym. Jest także ubóstwo materialne pozytywne. Ktoś, mając nawet olbrzymie dobra materialne, żyje tak lekko, nie w tym znaczeniu, że jest rozrzutny, ale nie przywiązuje do nich większej wagi. Nie są one dla niego celem samym w sobie. Znam rodzinę człowieka, który jest bardzo majętny, pomnaża ten swój majątek, ale nie ma czasu dla dzieci, nie ma czasu, żeby z żoną chwilę porozmawiać, żeby gdzieś wyjechać. Tylko cały czas w niedzielę ciężko pracuje. No i widać taki smutek w tym małżeństwie. Dzieci chyba też nie uzyskały właściwego ciepła, bo nie mogą się odnaleźć w swoim życiu. A z drugiej strony znam bardzo bogatą rodzinę, która ma dystans do bogactwa, która dzieli się tym bogactwem z innymi, która przede wszystkim poświęca więcej czasu dla siebie, dla swoich pracowników, traktuje ich jak swoją rodzinę. I to jest ta wolność, gdzie mający potrafimy się dzielić, ale także mamy świadomość, że dobra materialne nie są najważniejsze. Zwracamy też uwagę na ubóstwo duchowe, które może być także negatywne i pozytywne. Bardzo doskwierające jest dzisiaj ubóstwo duchowe negatywne, kiedy nie ma Boga w sercach ludzi i tych cierpiących biedę materialną, i tych bardzo bogatych materialnie, którzy odeszli od Boga, którzy zatracili smak życia, którzy czasem są bardzo smutni albo cyniczni, albo walczący z Bogiem i równocześnie walczący z człowiekiem. Kiedy rzeczywiście brak jest Boga, życie traci sens. Mogłem przez jakiś czas, pracując w Warszawie, Towarzyszyć księdzu Arkadiuszowi Nowakowi od czasu do czasu w duszpasterstwie narkomanów. I tam bardzo przykre były pogrzeby młodych ludzi w wieku 23, 5, 7 lat, którzy pochodzili z bardzo dobrych domów, bardzo wrażliwi, bardzo inteligentni, ale gdzieś się zagubili, bo brakło często właśnie wiary w Boga. Brak wiary w sens życia. I później tragedia człowieka, który ma wszystko, a umiera w sposób okrutny, tracąc najważniejszy skarb, piękno, bogactwo swojego życia. Drodzy siostry i bracia, jest także ubóstwo duchowe pozytywne. To są chociażby i momenty, kiedy odchodząc od kratek konfesjonału czujemy, że wszystko jest mało ważne, a najważniejszy jest Bóg, którego w tym momencie nosimy w sobie z jakąś euforią, z jakąś nadzieją. To nas uskrzydla. I rzeczywiście, jak śpiewamy w piosence, Bóg sam wystarczy. Jeżeli wszystko znika, a On pozostaje, wtedy rzeczywiście wchodzimy na drogę świętości. Kiedy patrzyliśmy na umieranie błogosławionego Jana Pawła II, widzieliśmy, że tracił wszystko. Tracił siłę, tracił głos, tracił energię. Został ogołocony, można tak powiedzieć, przez Boga ze wszystkiego, co zewnętrzne. Ale jednak gdy patrzyliśmy na ten moment, kiedy w Koloseum była celebrowana droga krzyżowa i on już nie mógł w niej uczestniczyć. I kiedy widzieliśmy, że uczestniczył już w męce Chrystusa w inny sposób, przytulony do krzyża. Pamiętamy to przytulenie do krzyża, gdzie Chrystus w tym momencie był już najważniejszy, gdy zbliżało się przechodzenie do domu Ojca. My też kiedyś będziemy mieli ten moment naszego życia, gdzie wszystko nie będzie już dla nas ważne.
Młodość i przeszłość, i wydarzenia z naszego życia, i pogoda, i sytuacja polityczna. Będzie najważniejsze tylko przechodzenie. Będzie to głębokie doświadczenie Boga. Oby ono było tak mocne, jak w życiu naszych świętych. Ale, drodzy siostry i bracia, to wspaniałe ubóstwo duchowe, pozytywne staje się udziałem na co dzień w naszym życiu. Kiedy przystępujemy do sakramentu, a zwłaszcza do sakramentu Eucharystii, kiedy przyjmujemy Chrystusa, wtedy cały świat niemal tętni pod naszym sercem, bo przecież przez Niego wszystko zostało stworzone, a bez Niego nic się nie stało, co się stało. Wtedy mamy już wszystko, jeżeli nosimy Go z miłością pod swoim sercem. Drodzy siostry i bracia, błogosławieni, miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. To wielkie, potężne doświadczenie Bożego miłosierdzia, które przyjmujemy na co dzień, chcemy przekazywać innym, którzy potrzebują tego dotknięcia Boga, pełnego miłosierdzia. I to zarówno ci ubodzy żyjący w nędzy materialnej, jak i ci, którzy szukają Boga i jeszcze Go nie odnaleźli. Ci wszyscy, którzy oczekują, abyśmy im ofiarowali siebie na wzór Jezusa Chrystusa, który wychodzi do nas niemal z tego obrazu i chce wkroczyć w nasze życie, a przez nas w życie innych ludzi. Chcemy obdarowywać łaską wiary tych, którzy jej potrzebują, którzy jej szukają. W tej codziennej posłudze niech nam towarzyszą słowa świętej siostry Faustyny. Dopomóż mi, Panie, aby ręce moje były miłosierne i pełne dobrych uczynków, bym tylko umiała czynić dobrze bliźniemu, na siebie przyjmować cięższe, mozolniejsze prace. Dopomóż mi, aby nogi moje były miłosierne, bym zawsze spieszyła z pomocą bliźnim, opanowując swoje własne znużenie i zmęczenie. Prawdziwe moje odpocznienie jest w usłużności bliźnim.
Pomóż mi, Panie, aby serce moje było miłosierne, bym czuła ze wszystkimi cierpieniami bliźnich. Nikomu nie odmówię serca swego. W gronie świętych, których imiona są umieszczone na łagiewnickich dzwonach miłosierdzia, jest miejsce dla każdej i każdego z nas. Jeśli przez czyny, słowa i modlitwę będziemy na co dzień wytrwale podążać razem z Jezusem drogami prawdy, przebaczenia, miłości i miłosierdzia. Amen.